Taki komentarz dostałam pod jednym z moich filmików na temat odpuszczenia. Trochę nie rozumiem, czym jest takie odpuszczenie. Już wszystko tłumaczę. Kiedy masz w sobie bardzo głębokie poczucie krzywdy, ciągle rozmyślasz, ciągle przywołujesz tę krzywdę do siebie, to utrwalasz te ścieżki neuronalne, które utrzymują ciebie w pozycji ofiary. I mało tego, manifestujesz to do swojego życia, więc dlatego możesz mieć takie poczucie znowu to samo, pomimo to, że wydaje ci się, że masz już problem dawno temu zażegnany. Ale jeżeli nie zmienisz ścieżki tutaj, to życie będzie się po prostu powielać według schematu, który masz w głowie. Drogą do odpuszczenia tej krzywdy jest usłyszenie w swoim umyśle narracji, która dzieje się wokół tej krzywdy. Może to na przykład być: to nie jest takie proste, nie wybaczę, nie odpuszczę, nie chcę, nie potrafię, to jest zbyt trudne. Czyli to są te wszystkie głosy, które uniemożliwiają nam odpuszczenie, czyli nie, nie przebijemy się po prostu przez gąszcz tych słów. To to jest właśnie ta narracja, którą Ty masz w pierwszej kolejności odpuścić. Czyli co nam zostaje? Czysta droga, aby właśnie odpuścić krzywdę. Czyli krzywda sama w sobie to już jest ostatni poziom. Ty się musisz przypatrzeć, co jest u góry, jaką masz narrację wokół tego, bo tutaj jest Twoja największa blokada, która Ci uniemożliwia odpuścić właśnie krzywdę. Każdy głos, który słyszysz, należy odpuścić. Mam, kochani, nadzieję, że to jest jasne, że, że teraz będzie Wam łatwiej, lepiej i szybciej odpuszczać. Piszcie do mnie, jeżeli byłyby jakieś wątpliwości, to oczywiście będę robić nagrania dla Was dalej. Wspieram Was, kochani, w miłości.